Siódmy dzień listopada, piętnasta kolejka Ekstraklasy. Zagłębie dzisiaj gra z Górnikiem Zabrze, liderem Ekstraklasy. Wybieram się na to spotkanie i serdecznie Was zapraszam na dzisiejszy materiał. Oby dzisiaj było zwycięstwo. Sytuacja w tabeli jak na listopad jest bardzo wyjątkowa, bo nie grozi nam na razie strefa spadkowa. A dzisiaj ciężki sprawdzian przed drużyną Miedziowych. Ostatnio idzie nam nawet dosyć nieźle, chociaż styl gry pozostawia wiele do życzenia. Jednak jestem dzisiaj dobrej myśli, bo Górnik ma siedem meczów bez straty punktów, raczej bez straty punktów, bez porażki. I mam nadzieję, że dzisiaj w Lubinie po prostu się wykoleją, bo ile może trwać ta seria? osiem spotkań by dowieźli? Zagłębie na to nie pozwoli. Nie wiem, skąd u mnie dzisiaj tak optymistyczny nastrój przed meczem Zagłębia, ale wiem jedno, że jeżeli dzisiaj będzie porażka, to będzie bolało wyjątkowo mocno, bo jestem nastawiony naprawdę dzisiaj pozytywnie i chciałbym, żeby piłkarze to dowieźli, a wiem, że są w stanie, tylko muszą chcieć i powalczyć. Tak więc dzisiaj przed meczem mocno trzymam kciuki i mam nadzieję, że będę szczęśliwy po godzinie dwudziestej drugiej. Dzisiaj nie pokuszę się o typowanie wyniku spotkania, bo tak naprawdę liczy się zwycięstwo. Nieważne, czy będzie jeden zero czy siedem do sześciu. Ważne, żeby mieć jedną bramkę więcej niż Górnik Zabrze.
W bramce z numerem pierwszym Jasmin Bulić.
Generalnie od powodzi zamknięty stadion.
A nagrodę wręczał pan Zbigniew Woźniak, dyrektor P K O Banku Polskiego.
Ale jak nie, to tak naprawdę to
Ale Ściąga czapka tam chłop.
Człowiek leje, a wpada bramka dla Zagłębia. Wyczucie czasu. No i tak jak powiedziałem, mamy jeden do zera. Leonardo Rocha strzelcem bramki.
W piętnastej minucie spotkania ukarany Roman Jakuba, grający z numerem trzecim.
Zaczyna się sympatycznie. trzydziesta trzecia minuta spotkania i sędzia Kos naprawdę prowadzi te zawody słabo, bo przerywa Zagłębiu dobre akcje i daje faworyzację Górnikowi. I to mi się nie podoba. I mam nadzieję, że to się zemści i na sędzi, sędziemu, i na Górniku.
O, wow, gwizdnął. Ale żółtej nie będzie, na pewno.
Po pierwszej połowie zgodnie z planem, oby dowieść to w drugiej połowie. Zaczynamy drugą połowę, oby była równie pozytywna jak pierwsza. Trzymam kciuki. Przed tym rzutem wolnym przestałem nagrywać i co? Poszło dośrodkowanie, zgranie głową i Filip Kocaba strzela bramkę na dwa do zera. Zajebiście!
Dziesiąta minuta spotkania! Numer trzydzieści dziewięć! Filip!
Szef, jak się nie ma do czego dopierdalać, to dopierdala do byle czego, no.
Brawami numer dwadzieścia sześć, Jakub Kowal!
Zagłębie na ten długi weekend pokonuje Górnik Zabrze, który był liderem Ekstraklasy dwa do zera. Znakomity wynik, dziękuję sztabowi, dziękuję zawodnikom, dziękuję kibicom za to, że dowieźliśmy to zwycięstwo do końca. To jest znakomity wynik i cieszmy się, bo naprawdę Zagłębie robi fajne wyniki tej jesieni i oby tak dalej. Dziękuję za dzisiejszy materiał i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!